Witam wszystkich bardzo serdecznie w naszym następnym odcinku na naszym kanale. Za mną piękna B M K pięćset osiemnaście. Miał być dzisiaj film właśnie o naprawie tego pięknego klasyka, ale niestety z przyczyn niezależnych od nas będzie zupełnie coś innego. Ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie, subskrypcja, łapka w górę, no i komentujcie to, co widzicie na ekranach waszych komputerów, komórek i tabletów. Zapraszam. Miałem dzisiaj zacząć nagrywki na temat naprawy tego pięknego klasyka. Jest po gradzie. Ten film na pewno się ukaże, ale niestety będziecie musieli na niego poczekać. Z przyczyn od nas niezależnych musiałem wymyślić zupełnie coś innego. Dlatego mamy dzisiaj tutaj Citroena, którym pokażę Wam od początku do końca, po kolei, tak chyba szczegółowo jeszcze nie nagrywaliśmy żadnego filmu, jak będę naprawiał błotnik. Zaczniemy, będę opowiadał o wszystkim po kolei, co zazwyczaj robię, jak robię, jak uczymy naszych kursantów, na co zwrócić uwagę, no i jakie czasami pojawiają się problemy. Pierwsze i najważniejsze to jest zawsze ocena tego, co jest do naprawy i już na samym początku e, takie ustalenie sobie w głowie planu działania. Tutaj mamy akurat tylny błotnik e, i wiadomo, tylny błotnik, zamknięta puszka, ciężki dostęp, często trzeba, a w zasadzie zazwyczaj trzeba ściągać koło, rozbierać e, nadkole. Czasami możemy się też dostać od lampy, też już to nagrywaliśmy. E, więc w zależności od tego, jak ostre jest wgniecenie, jak duże, w którym jest miejscu, możemy sobie ocenić, z której pozycji zaczniemy, spróbujemy tą naprawę. W tym przypadku na pewno spróbuję wyciągnąć lampę i dostać się tutaj od tyłu, ponieważ odległość jest niedaleka, więc każdym, każdą lancą, każdym kijem sobie tutaj powinienem dojść, ale z doświadczenia wiem także, że to akurat jest Citroen, a więc Francuz. I w większości Francuzów te tylne e, błotniki są do jakiegoś momentu e, niewzmocnione. Jest pojedyncza blacha, tak samo jak na przednich błotnikach. W związku z tym czasami można się po prostu dostać od razu kijkiem od spodu. Ale to wyjdzie w praniu. To e, wgniecenie tutaj jest obłe, dość duże, takie długie, podłużne. Zaraz sobie zdejmę lampę i zobaczę, jakie tam mam dostępy. Ale zanim to zrobię, podstawię lampę i naszą tablicę, żebyście sobie mogli zobaczyć dokładnie, jak wygląda całe to wgniecenie i co się będzie dalej z nim działo.
Ok, zaczynamy. W pierwszej kolejności zawsze sobie przecieramy ten nasz element, który będziemy naprawiać, po to, żeby przez przypadek, jak są jakieś kurze, piaski, nie wiem, jakieś, jakieś ziarnko brudu, żeby nie porysować lakieru. Tu i tak jest lakier delikatnie uszkodzony, ale to akurat nie ma najmniejszego znaczenia. Chodzi o to, żebyśmy my, jako ci, którzy naprawiają ten element, nie zrobili więcej szkód. Dobra, ja zaczynam sobie, najpierw wyciągnę lampę. I teraz to jest to, o czym Wam mówiłem już w filmie o przygotowaniu samochodu do naprawy. No trzeba znaleźć, jak tą lampę wyciągnąć. Jest motylek. Dobra. Dobra. Był motylek. Jeden. I chyba tyle. Lampa już się rusza, ale nie chce mi wyjść. Eee, jakiś zaczep jeszcze trzyma, a nie chciałbym ułamać tej lampy. W związku z tym e, to, co też już Wam kiedyś pokazywałem, prosty, ale skuteczny sposób. No i odwieczny problem. Znajdź początek taśmy, nie? O. Sposób jakże prosty, a skuteczny. I lampa zdemontowana. Eee, co tu jest? Dobrze, mamy tutaj, jak sami widzicie, w każdym aucie są otwory technologiczne przy lampie. Tutaj mam taki fajny otworek, zaraz sobie sprawdzę, jaki mam dostęp do naszego uszkodzenia. Dobra, niestety to, czego się obawiałem, a o czym wspomniałem na początku odnośnie aut francuskich. Puszka zamknięta jest dokładnie do tego momentu, w którym jest wgniecenie. No i od tej lampy mam taki średni tutaj dostęp, bo tylko do początku tego wgniecenia się dostanę. W związku z czym e, zdejmę sobie za chwilę nadkole. To omijmy ten, ten moment, bo każdy potrafi zdjąć nadkole, a jest to mało ciekawe. E, za chwilę do Was wracam. Nadkole mam już ściągnięte, auto przygotowane. E, wziąłem sobie też lancę, żeby znowu sprawdzić, jaki mam dostęp do tego naszego wgniecenia.
Ja już wiem wszystko. Niestety to wgniecenie powstało idealnie na łączeniu blachy wewnętrznej, profilu wewnętrznego z naszym poszyciem, z naszym błotnikiem. W związku z tym nieoczekiwanie mamy problem do rozwiązania, z którymi tak naprawdę spotykamy się na co dzień. Codziennie musimy rozwiązać. Niby prosta sprawa, a często wychodzą właśnie takie kwiatki jak tutaj. Co ja teraz będę robił? Zmienię sobie tylko tablicę na lampę. To w pierwszej kolejności. I teraz jak to zrobić? Tam są dwie blachy, masa łącząca te dwie blachy. W takich przypadkach, yy, gdzie dostęp jest przy łączeniu dwóch blach, gdzie występuje masa jakaś łącząca, klej, yy, nie wiem, zgrzewy, no ze zgrzewami będzie gorzej, bo tego się nie wciśniemy. Próbujemy się wcisnąć płaskimi narzędziami pomiędzy błotnik a profil wewnętrzny. Żeby nie uszkodzić lakieru, w momencie kiedy będę się próbował wcisnąć pomiędzy te dwie blachy, wezmę sobie zaraz opalarkę, nagrzewarkę, nagrzeję tutaj ten, to miejsce, ten element do takiej temperatury, żeby no, ten lakier troszeczkę nam lepiej mi pracował. No i spróbuję się tam wcisnąć. Moją opalarkę mam już gotową, ale wezmę sobie jeszcze od razu e, narzędzie, którym spróbuję się tam wcisnąć. Zaczniemy od takiego, taką najcieńszą, najmniejszą płetwą. Ona mi tutaj posłuży troszkę jako, jako nożyk, przecinak. Zobaczymy, co się będzie działo e, z tą masą, która łączy te dwa elementy. Przy takiej naprawie, w takim miejscu ta opalarka tu będzie bardzo często używana po to, żeby temperatura tego błotnika była dość wysoka, żebym mógł bez obaw pracować w tym trudno dostępnym miejscu. Teraz tym próbuję się tam wcisnąć. Na szczęście po nagrzaniu masa, która tam była, okazała się dość e, miękka i odciąłem sobie tym narzędziem e, właśnie tą masę. Mam teraz już delikatną przestrzeń do mojej pracy, w związku z czym zabieram się za naprawę tego właśnie wgniecenia. Teraz już sobie zmienię na trochę większą płetwę. Będę dzisiaj tylko płetwą niestety pracował, bo całość wgniecenia jest na łączeniu. W związku z tym Żadnych lanc, żadnych kijów dzisiaj Wam nie pokażę. Będę pracował tylko i wyłącznie płetwą. Także idę po narzędzia i jedziemy z tym koksem. Zmieniłem sobie jednak z lampy na pasy, yy, dlatego żeby lepiej było widać. Yy, przy nagrywaniu na lampach troszeczkę jest rozmyte. Na tablicy będzie widać dokładnie, co robię. Całe przygotowanie jest już za mną. W tej chwili zostaje mi już tylko i wyłącznie naprawa tego wgniecenia, także ja zaczynam. Nagramy, jak powoli się to zmniejszy. Muszę sobie zmniejszyć, wziąć tą mniejszą płetwę. Mam problem, żeby dostać się tam głębiej tą dużą płetwą, dlatego sobie zmieniam i będę mógł łatwiej wjechać tam pod, pod to wzmocnienie. Poza tym, obrócę się, tu jest kamera. Poza tym to, że odciąłem ten klej i zrobiło mi się tam troszkę miejsca, to nie znaczy, że dostęp jest tam już łatwy. Tam nadal jest ten klej, on jest tylko odcięty. W związku z tym mogę się tylko tym cienkim narzędziem tam dostać i zakres ruchów, zakres pracy jest naprawdę niewielki. Dlatego muszę robić to powoli, delikatnie. Co chwilę będę sobie nagrzewał ten element. No i powoli będę likwidował to wgniecenie. Takich szkoleniowych tematów przy tym wgnieceniu, jakie mogę poruszyć, to możecie zadać pytanie, w jakiej kolejności, jak, jak to uszkodzenie podnosić, podciągać. No więc ja jadę sobie po jednym brzegu naszego wgniecenia i coraz bliżej środka, ale tylko z jednej strony. Nie mam dostępu z drugiej, więc sobie podciągam jedną stronę. Potem oczywiście będę sprawdzał z różnych kątów, co mi się tu zrobiło, no i będę potem poprawiał. Ale generalnie powolutku, po obrzeżach, do celu, do środka. Już troszkę wypłas-, wypłaszczyłem początek tego wgniecenia, dlatego odjadę sobie teraz z tablicą, żeby widzieć znowu więcej szczegółów.
Moje wgniecenie powoli znika. Z takiego zostało mi tyle. Także połowę, połowa już jest podciągnięta. Ponieważ tu nic się za bardzo nie dzieje, zrobimy tutaj cięcie i wrócimy za chwilę, jak już będę wykańczał, jak już to wgniecenie będzie prawie gotowe. Jestem już na finiszu mojej naprawy. Wgniecenie praktycznie zniknęło, zostały mi takie malutkie kropeczki, sobie tu już wykańczam. E, za chwilę zmienimy kadr e, i zobaczycie, co tu się podziało. Wgniecenie było mniej więcej tu w tym miejscu, taki łupek. Ja sobie dzisiaj do tej naprawy wykorzystuję taki pobijaczek. Taki metalowy, bardzo dokładny do takich malutkich e, góreczek, żeby być bardzo precyzyjnym. Ale to na dzisiaj. Wiecie z filmów, które nagrywam, że o, ja używam takiego z wymiennymi końcówkami. Te końcówki e, z tworzywa przy mojej pracy nie wytrzymują zbyt długo, w związku z tym muszę je często wymieniać. No ale dzisiaj e, pracuję sobie takim metalowym. A w sumie e, możecie dać znać, jakimi wy pracujecie, które wam najlepiej pasują i e, którymi wam się najlepiej pracuje. Może podpowiecie nam coś nowego, może jeszcze o czymś nie wiemy, że chętnie się dowiem. Myślę, że na tym będzie koniec tej naprawy. Na liniach już mam wszystko równiutkie. Wcześniej sobie w tej przerwie, która jest nienagrana, zrobiłem sobie sprawdzanie z liniami, także z każdej strony jest Błotnik sprawdzony, to wgniecenie. Eee, za chwilę Wam pokażemy, jak to wygląda na liniach. Eee, po naprawie było, nagraliśmy przed. Możecie sobie porównać efekt przed i po, jak to wygląda. A ja tak, jeszcze sobie teraz na koniec mm, przepoleruję ten element, żeby nie było żadnych śladów po mojej naprawie. Złożę lampę, złożę nadkole, no i błotnik jest skończony. Może wracać do klienta. Możecie zapytać, po co przejechałem ten element polerką. Zawsze tak robimy po każdej naszej naprawie. Po naszych pobijakach czasami zostają takie mikroryski, jakieś takie delikatne mm, ślady. E, dlatego delikatnie przejeżdżamy polerką i te wszystkie e, takie naprawdę mikro, minimalne śladziki, które gdzieś zostają po naszych e, narzędziach, usuwamy całkowicie i element jest nienaruszony. Samochód mam już poskładany, lampa jest na swoim miejscu, nadkole złożone, błotnik naprawiony. Miała być w miarę prosta naprawa, a przez to, że było na wzmocnieniu to wgniecenie, niestety musiałem troszkę się nad tym namęczyć. Do dzisiejszej naprawy używałem tylko dwóch kijków, takich dwóch płetw, cieniutkiej i troszkę większej, yy, dlatego, że miałem naprawdę malutko miejsca na to, żeby tam pod spodem pracować. A teraz już możecie sobie zobaczyć efekty mojej dzisiejszej naprawy i za chwilę przejdziemy do podsumowania. Widzicie teraz na liniach efekt mojej dzisiejszej naprawy. Możecie sobie porównać z początkiem filmu. Nie zwracajcie proszę uwagi na te drobne punkty, które zostały jeszcze na błotniku. Dzisiaj tutaj do filmu skupiłem się tylko i wyłącznie na naprawie tego półokrągłego wgniecenia w miejscu, gdzie było klejenie błotnika do wewnętrznej części samochodu.
Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się podobał. Starałem się Wam pokazać po kolei, jak podchodzimy w naszym serwisie do każdego wgniecenia, mniej więcej plan działania, co po kolei robić. No i akurat w tym wypadku zdarzyło się też problemy, które musimy pokonać. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzach, może Wy jako początkujący technicy, a może Wy bardziej doświadczeni macie na taką naprawę jakiś inny punkt widzenia, może jakiś inny pomysł, może zrobilibyście to inaczej, może w innej kolejności. Czekamy na Wasze komentarze, chętnie z Wami na ten temat podyskutujemy. A dzisiaj co? Ja się z Wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć!